W świecie, w którym wiedza jest siłą napędową innowacji, a prawo reguluje obszary działalności gospodarczej i postępu technicznego, szybki dostęp do niezawodnej informacji prawnej jest ważniejszy niż kiedykolwiek. Just in time. Poznaj system Global Legal Information. Centralny punkt informacji o publikowanych online aktach prawnych oraz orzecznictwie poszczególnych państw i organizacji międzynarodowych, a także udostępnianych w sposób otwarty, nieodpłatnie treściach naukowych i specjalistycznych z zakresu prawa. Ten projekt został przygotowany przez Instytut Nauk Prawnych Polskiej Akademii Nauk. Wystarczy kilka kliknięć, aby w krótkim czasie znaleźć ustrukturyzowane, aktualne dane o regulacjach prawnych obowiązujących w poszczególnych państwach. Platforma Global Legal Information wspiera nie tylko badania naukowe w obszarze przepisów krajowych, prawa wspólnotowego Unii Europejskiej czy prawa międzynarodowego, ale także stanowi przydatne narzędzie dla praktyków umożliwiające ustalenie stanu prawnego dla rozpatrywanych zagadnień. System upowszechnia dokumentacje wykorzystywane w dydaktyce. Jest to ważny krok w kierunku zwiększenia potencjału innowacyjnego i wspierania transferu nauki prawa do praktyki jego stosowania. Zasoby Global Legal Information łączą naukę, biznes i społeczeństwo. Przyjazny interfejs, informacje i metadane na wyciągnięcie ręki. Wyszukiwanie staje się prostsze. Nie musisz posiadać specjalistycznej wiedzy. Global Legal Information. Twój niezawodny partner w obszarze informacji prawnej.